Jedna rzecz. Pytanie. Wymień jedną rzecz, której ci w życiu brakuje. Gdybyś miał wymienić tylko jedną rzecz, której naprawdę, naprawdę pragniesz, co by to było? Relacja? Chciałbym być w związku małżeńskim. Chciałbym, żeby nasze małżeństwo było lepsze. Chciałbym lepiej rozumieć się z moimi nastoletnimi dziećmi. Lepsza praca, lepszy szef, kilka tysięcy złotych więcej w skali roku na niewielkie luksusy. Co by to było? Wszyscy mamy takie życzenie. Gdybym tylko mógł mieć, ale ty i ja przeczuwamy, że gdybyśmy posiedli to, na czym nam zależy, pojawiłaby się kolejna, inna rzecz na naszej liście. Kolejna i kolejna. To, czego naprawdę nam potrzeba, to za czym naprawdę tęsknimy, to wewnętrzny pokój. Prawdziwa, niezmącona wewnętrzna radość. Coś, co głęboko w nas, coś, co sprawi, że życie będzie dla nas warte, by żyć, niezależnie od okoliczności zewnętrznych. Może dlatego Jezus powtarzał: przyszedłem, abyście mieli życie i to obfite życie. Tego naprawdę potrzebujesz.